Zadanie szóste. Rozwiąż równanie minus x kwadrat plus dwanaście jest równe zero. Zwróć uwagę na to, że to jest równanie kwadratowe. Każde równanie kwadratowe możemy rozwiązać z delty bez żadnych wyjątków. Tylko czasami zdarza się, że ta metoda z delty jest metodą dłuższą i możemy w niektórych przypadkach, w przypadkach niektórych równań kwadratowych rozwiązać to takie równanie metodą szybszą i ja tę metodę tutaj Ci teraz zaprezentuję. Czyli ja pomijam tutaj metodę z delty. Popatrzmy, mamy minus x do potęgi drugiej, dodać dwanaście jest równe zero. I to, co na pewno możemy tutaj zrobić, to możemy włączyć minus jeden przed nawias, dzięki czemu uzyskamy w nawiasie x kwadrat odjąć dwanaście, całość dalej jest równa zero. Tę minus jedynkę możemy pominąć, w zasadzie jedynkę możemy pominąć, ale minus zostaje. Czyli możemy zapisać, że mamy minus razy x kwadrat odjąć dwanaście, całość jest równa zero. No i teraz na tym etapie możemy zwrócić uwagę na to, że pierwiastek kwadratowy z dwunastu podniesiony do potęgi drugiej daje nam dwanaście. Czyli to wyrażenie w nawiasie możemy zapisać jako x kwadrat odjąć pierwiastek kwadratowy z dwunastu do potęgi drugiej, całość równa zero. I na razie pochylimy się tutaj nad pierwiastkiem kwadratowym z dwunastu. Pierwiastek kwadratowy z dwunastu to jest liczba niewymierna, czyli nie ma takiej liczby podniesionej do potęgi drugiej, która da nam dwanaście. Natomiast samą liczbę dwanaście my możemy zapisać jako cztery razy trzy, czyli jako iloczyn dwóch liczb, dzięki czemu tutaj pod pierwiastkiem właśnie mamy iloczyn dwóch liczb i możemy teraz zastosować pewien konkretny wzór na potęgowanie. W zasadzie na pierwiastkowanie, nie na potęgowanie, tylko na pierwiastkowanie. Jeżeli mamy pierwiastek dowolnego stopnia, pod którym stoi iloczyn, w tym przypadku dwóch liczb, to taki iloczyn możemy zapisać jako pierwiastek stopnia m z liczby a razy pierwiastek stopnia m z liczby b. Czyli tutaj po znaku równości możemy zapisać, że uzyskujemy pierwiastek stopnia drugiego z czterech razy pierwiastek stopnia drugiego z trzech. No i pierwiastek z czterech to jest dwa, natomiast pierwiastek kwadratowy z trzech to jest liczba niewymierna, czyli nie ma takiej liczby całkowitej, która podniesiona do potęgi drugiej daje nam trzy. I tak długo, jak długo nie jesteśmy proszeni o to, żeby wyznaczyć przybliżoną wartość danej liczby, to po prostu pierwiastki, które są liczbami niewymiernymi, zostają w takiej postaci, w jakiej one są. W związku z powyższym teraz widzimy, że skoro pierwiastek kwadratowy z dwunastu to są dwa pierwiastki kwadratowe z trzech, to wyrażenie w nawiasie możemy zapisać w następujący sposób.
Całość jest równa zero. Ja tutaj jeszcze przez chwilkę skoncentruję się na tym, nad tym pierwiastkiem kwadratowym z dwunastu. Czasami uczniowie wpadają na pomysł, słuszny zresztą, że przecież dwanaście to jest to samo co sześć razy dwa. I teraz jeżeli na tym etapie zastosujemy ten wzór, który mamy tutaj, to my uzyskujemy pierwiastek z sześciu razy pierwiastek z dwóch. I o tyle, o ile przy tym iloczynie, który mamy w tym miejscu, my jesteśmy w stanie no, z jednego z tych dwóch pierwiastków wypisać, wyciągnąć liczbę całkowitą, czyli jeden z tych pierwiastków jesteśmy w stanie zapisać jako liczba całkowita, o tyle przy tym iloczynie już tego nie jesteśmy w stanie zrobić. W związku z powyższym w tym przypadku rozpisanie liczby dwanaście jako iloczynu liczby sześć i dwa nie ma sensu, bo to nic nam nie daje. Daje nam to nic innego jak iloczyn dwóch pierwiastków, które nadal są liczbami niewymiernymi. No dobrze, mam nadzieję, że już tutaj przy tym zapisie widzisz, że mamy możliwość zastosowania wzoru skróconego mnożenia, którym jest różnica kwadratów. Czyli jeżeli mamy a kwadrat odjąć b kwadrat, to całe wyrażenie to jest nic innego jak a odjąć b razy a dodać b. W związku z powyższym możemy tutaj zapisać, że uzyskujemy minus x odjąć dwa pierwiastki kwadratowe z trzech, ja to zapiszę czytelniej, razy x dodać dwa pierwiastki kwadratowe z trzech, całość jest równa zero. No i tutaj pytamy, co zeruje nam pierwszy nawias, czyli ile musi wynosić x w pierwszym nawiasie, żeby pierwszy nawias był równy zero. I tą szukaną wartością są dwa pierwiastki kwadratowe z trzech, bo dwa pierwiastki kwadratowe z trzech odjąć dwa pierwiastki z trzech to jest zero. To samo pytanie zadajemy odnośnie drugiego nawiasu. Tutaj też pytamy, ile musi wynosić x w drugim nawiasie, żeby drugi nawias był równy zero. I tą szukaną wielkością są minus dwa pierwiastki kwadratowe z trzech, dlatego że minus dwa pierwiastki z trzech dodać dwa pierwiastki z trzech to jest zero. Czyli na tym etapie już widzimy, że te dwie liczby są rozwiązaniem tego równania, czyli są pierwiastkami tego równania. Druga metoda tutaj, którą możemy zastosować, popatrzmy, ja wolę to równanie jeszcze raz przepiszę, to jest po prostu przeniesienie dwunastki na prawą stronę równania, czyli tutaj uzyskujemy x do, minus x do potęgi drugiej, co jest równe liczbie minus dwanaście. No i teraz dzielimy całość obustronnie przez minus jeden, uzyskując x kwadrat, który jest równy dwanaście. No i to równanie pyta nas się, jaką liczbę lub jakie liczby należy podnieść do potęgi drugiej, żeby uzyskać dwanaście. Pamiętaj o tym, że jeżeli mamy tego typu równanie, w którym tu po prawej stronie stoi liczba dodatnia i wykładnik jest liczbą parzystą, to są dwie liczby, które są rozwiązaniem takiego równania. Jedna liczba jest ujemna, a druga liczba jest dodatnia. I tutaj będziemy mieli minus pierwiastek kwadratowy z dwunastu i plus pierwiastek kwadratowy z dwunastu. No i tutaj z tych przekształceń, które mamy tutaj, wynika, że ten pierwszy x to jest nic innego jak minus dwa pierwiastki kwadratowe z trzech, a drugi x to jest plus dwa pierwiastki kwadratowe z trzech. Tutaj oczywiście Można jeszcze policzyć z delty. Ja w normalnych warunkach mówię, żeby delty nie wykorzystywać przy tego typu równaniach, skoro możemy takie równanie wyznaczyć szybszą metodą, bądź tą, bądź tą. Natomiast myślę, że to jest na tyle wyjątkowe równanie w tym przypadku, że ja pokażę, w jaki sposób należałoby rozwiązać to równanie z delty, gdybyś jednak się uparł, uparła, że delta to jest jedyny sposób, który wykorzystujesz do rozwiązywania równań kwadratowych, bo takie osoby również istnieją, które zawsze liczą równanie kwadratowe z delty, nawet jeżeli można je rozwiązać metodą szybszą. No dobrze, zapiszmy sobie tutaj wzór na deltę. Delta to jest b kwadrat odjąć cztery razy a razy c. No i tutaj sobie wypiszemy liczby, które będziemy podstawiać do wzoru na deltę. A to jest wartość, która stoi przy niewiadomej w potędze drugiej. U nas stoi minus jeden, b jest równe zero. Bardzo często tutaj uczniowie mówią, że w tym przypadku b jest równe dwanaście, więc ja się pytam, to ile jest równe c? Tutaj się wtedy po takim pytaniu uczniowie zaczynają wahać i informują mnie, że b nie istnieje. Otóż istnieje. Bo popatrzmy, jak będzie wyglądało równanie kwadratowe w postaci ogólnej. Ax kwadrat dodać bx dodać c i całość jest równa zero. No i teraz, jeżeli będziemy mieli sytuację taką, że b będzie równe zero, czyli dokładnie tyle, ile wynosi w tym równaniu, no to dla b równego zero my tutaj uzyskujemy ax do potęgi drugiej dodać zero razy x i dodać c, całość jest równa zero. I zero razy cokolwiek to jest zawsze zero. W związku z powyższym uzyskujemy tutaj ax do potęgi drugiej, dodać zero, dodać c i to jest równe zero. I to zero możemy pominąć, uzyskując tutaj ax do potęgi drugiej dodać c, całość jest równa zero. Dlatego nie można tutaj powiedzieć, że b nie istnieje. B istnieje, b jest równe zero. No i wyraz wolny. Wyraz wolny to jest zawsze liczba, która nie ma tutaj związku z x, nie jest z tym x związana. No i b u nas, c, c jest u nas równe zero. Nie zero, tylko oczywiście dwanaście, b jest równe zero. I teraz te liczby podstawimy do wzoru na deltę i będziemy mieli deltę, która jest równa zero do potęgi drugiej odjąć cztery razy a, czyli razy minus jeden i razy c, czyli razy dwanaście. No, zero do potęgi drugiej to jest zero, minus cztery razy minus jeden to jest plus cztery i teraz to oczywiście jeszcze mnożymy przez dwanaście. No i cztery razy dwanaście to jest czterdzieści osiem. Delta wychodzi tutaj nam większa od zera, czyli pamiętamy, że jeżeli w równaniach kwadratowych delta jest większa od zera, to to oznacza, że takie równanie ma dwa pierwiastki, czyli dwa rozwiązania. I pierwszy pierwiastek policzymy sobie ze wzoru minus b minus pierwiastek kwadratowy z delty dzielony na dwa a i to nam daje zero odjąć, no właśnie tutaj sobie jeszcze na boku policzymy pierwiastek kwadratowy z delty, czyli pierwiastek kwadratowy z czterdziestu ośmiu.
Pierwiastek kwadratowy z liczby czterdzieści osiem to jest liczba niewymierna, czyli nie ma takiej liczby, którą podnie-, która podniesiona do potęgi drugiej daje nam czterdzieści osiem. No ale tutaj możemy spróbować liczbę czterdzieści osiem rozpisać na podobnej zasadzie, jak rozpisaliśmy dwunastkę, żeby coś jednak mimo wszystko wyłączyć przed nawias. Liczba czterdzieści osiem to jest to samo co szesnaście razy trzy, czyli pierwiastek z delty to nic innego jak cztery pierwiastki kwadratowe z trzech. W związku z powyższym to cztery pierwiastki kwadratowe z trzech teraz tutaj odejmujemy w liczniku, a w mianowniku mamy dwa razy a, czyli dwa razy minus jeden i daje nam to minus cztery pierwiastki kwadratowe z trzech dzielone na minus dwa, czyli uzyskujemy dwa pierwiastki kwadratowe z trzech. No i teraz popatrzmy na drugi pierwiastek. Ten drugi pierwiastek policzymy z takiego wzoru. No i będziemy mieli tutaj zero dodać cztery pierwiastki kwadratowe z trzech dzielone na dwa razy minus jeden, co daje nam cztery pierwiastki kwadratowe z trzech dzielone na minus dwa, czyli minus dwa pierwiastki kwadratowe z trzech. No i teraz popatrzmy, że niezależnie od tego, którą metodę tutaj wybraliśmy, czy metodę pierwszą, drugą, czy trzecią, no to tak czy inaczej my uzyskaliśmy tutaj dokładnie takie same wyniki w każdej z nich. Czyli możemy zapisać, że x jeden jest równy liczbie minus dwa pierwiastki kwadratowe z trzech oraz x dwa to jest plus dwa pierwiastki kwadratowe z trzech. Przy czym pamiętajmy o tym, że odpowiedź również tutaj możemy zapisać w postaci zbioru dwuelementowego, w skład którego wchodzi liczba minus dwa pierwiastki kwadratowe z trzech i plus dwa pierwiastki kwadratowe z trzech.